Kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na moje dzisiejsze czytanie. Dzisiaj zrobimy czytanie o związkach karmicznych, czyli tak naprawdę sprawdzimy, co się dzieje tutaj, bądź co się będzie ewentualnie działo tutaj w związkach karmicznych, jaka energia tutaj albo energie tutaj towarzyszą tym związkom. Kochani, ja mam wrażenie, że Wy jesteście obdarzeni jakimiś nadprzyrodzonymi zdolnościami i tutaj dzięki tym zdolnościom Wy możecie pokazać się w pełni. Wy możecie pokazać to, co jest Was najlepszego. Wy tu się możecie pokazać od swojej jak najlepszej tutaj strony, będąc jednocześnie, możecie pozwolić tutaj na błyszczeć, jednocześnie pozostając sobą, jednocześnie pozostając tutaj wiernemu samemu sobie. No właśnie. Ja mam wrażenie, że Wy możecie sięgać wysoko, tutaj możecie sięgać tutaj gwiazd, ale też dążycie do tego, żeby sięgnąć jak najwyżej. Tutaj, żeby sięgnąć gwiazd, żeby sięgnąć nieba, a nawet też poza niebo. No właśnie. Całkiem możliwe, że wasze możliwości, które są nadprzyrodzone, tutaj nadprzyrodzone dają Wam możliwość tutaj sięgania wysoko, tutaj sięgania tych gwiazd, tutaj dążenia po te gwiazdy. No właśnie, ja mam wrażenie, że w dążeniu do tych gwiazd Wy chcecie być jak najlepsi. Tutaj, że chcecie być mistrzami. Ja mam wrażenie, że waszym celem jest osiąganie samodzielności, że tym wyższym celem, który znajduje się gdzieś tam wysokość, jest wasza samodzielność i całkiem możliwe, że wy dążycie tutaj, żeby być jak najlepsi tutaj w tej samodzielności, a osiągnąć mistrzostwo tutaj w tej samodzielności. Wy też dążycie do tego, żeby być tutaj mistrzami w byciu samodzielnymi, samowystarczalnymi. No właśnie, że wy tak naprawdę wy dążycie do tego, żeby nie potrzebować niczyjej pomocy, tylko żeby radzić sobie tutaj samemu. No właśnie, radzić sobie samemu, bycia samodzielnym. I ja mam wrażenie, że wy w dążeniu do tej samodzielności tutaj osiągacie jakieś nadprzyrodzone moce, jakieś nadprzyrodzone tutaj zdolności, ale też w dążeniu do tej samodzielności jesteście stanowczy, czyli wy stanowczo tutaj dążycie do tej samodzielności, do osiągnięcia tej samodzielności. Tutaj dążycie też do bycia mistrzami tutaj w byciu samodzielnym, tutaj w radzeniu sobie samemu, bez niczyjej pomocy. Tak, wy jesteście obdarzeni jakimiś nadprzyrodzonymi tutaj mocami, tutaj, które tak naprawdę pozwalają wam bycia nie tylko samodzielnymi, ale również niezależnymi, czyli wy tak naprawdę nie jesteście od nikogo zależni tylko dlatego, że potrzebujecie czyjejś pomocy, bo wy tak naprawdę nie potrzebujecie niczyjej pomocy. Wy jesteście na tyle samodzielni, na tyle niezależni tutaj, że potraficie radzić sobie sami w różnych sytuacjach tutaj życiowych, w rozwiązywaniu różnych problemów, tutaj być może radzeniu sobie z różnymi trudnościami. No właśnie, wy w tym celu wykorzystujecie swój spryt. Wy jesteście nie tylko niezależni i samodzielni, ale też sprytni, ale też w osiąganiu tego mistrzostwa, tutaj tej samodzielności, tutaj w dążeniu do tej samodzielności, jakby wykorzystujecie swój spryt, swoją mądrość. No właśnie, swoją mądrość, którą jesteście obdarzeni. Mam wrażenie, że ta niezależność i samodzielność tutaj w radzeniu sobie tak naprawdę w życiu daje Wam poczucie wolności. No właśnie, daje Wam poczucie wolności i tak naprawdę sprawia, że jesteście autentyczni. No właśnie, sprawia, że jesteście autentyczni, że możecie być sobą, że tu nie udajecie nikogo, kim tak naprawdę nie jesteście, tylko jesteście autentyczni, jesteście sobie i też dzięki tutaj temu możecie w pełni błyszczeć, no właśnie, możecie w pełni błyszczeć, tutaj pokazać siebie od najlepszej strony, będąc jednocześnie tutaj wiernymi sobie. No właśnie, dzięki waszym nadprzyrodzonym mocom wy możecie zmienić wasze otoczenie.
wasze życie, ale macie też wpływ na wasze otoczenie, też na wasze życie, ale macie też wpływ nie tylko na swoje życie, ale też na życie tutaj waszych najbliższych. Ja mam wrażenie, że w waszym życiu pojawi się ktoś, kto już jest wam bardzo bliski, z kim łączy was bardzo bliska więź, ale możliwe, że będzie to ktoś, z kim, kto stanie się wam bardzo bliski. Być może to będzie ktoś, kto wejdzie do waszej rodziny. No właśnie, to jest, no właśnie, ja mam wrażenie, że wy tu przełamiecie czyjeś blokady albo dzięki tej osobie też przełamiecie własne blokady wewnętrzne. Tutaj otworzycie czyjeś serce, sprawicie, że ktoś tutaj otworzy swoje serce, swoje uczucia i tak naprawdę ofiaruje Wam wszystko to, czego potrzebujecie. No właśnie, czyli to, czego potrzebujecie, albo wy dacie komuś coś, czego potrzebuje właśnie ta osoba, czyli jeżeli ta osoba potrzebuje tutaj miłości, nie konkretnie waszej, tylko ogólnie miłości, to może być tak, że wy dacie tej osobie miłość, która ona potrzebuje. Może być na odwrót, że ktoś tutaj da wam miłość, której wy albo uczucie, którego wy właśnie potrzebujecie. Ktoś obdarzy was uczuciem, którego wy potrzebujecie. No właśnie. Mam wrażenie, że wy przyciągniecie czy przygarniecie kogoś do swojego życia, kim otoczycie taką troską, tutaj opieką, kim po prostu się zaopiekujecie. No właśnie, kim otoczycie swoją troskę i opieką. Jeżeli ta osoba miała jakieś blokady wewnętrzne, tutaj uczuciowe, to Wy tutaj przełamiecie te blokady u tej osoby i pozwolicie jej, żeby ona tutaj otworzyła swoje serce, swoje uczucie. Ja mam wrażenie, że ta osoba dostrzeże tutaj Waszą miłość, Wasze uczucia, które jej ofiarujecie i w zamian tutaj za Waszą miłość, tutaj w zamian za Wasze uczucia, tutaj odwdzięczy się Wam za swoją miłość, za swoje uczucia. Czyli mam wrażenie, że tak samo jak Wy otworzycie tutaj swoje serce na kogoś, no właśnie, tutaj przyjmiecie kogoś do swojego serca, ofiarujecie komuś swoje serce, tak samo ta osoba tutaj otworzy swoje serce na Was, ofiaruje Wam swoje serce, tutaj swoje uczucia. Kochani, na dzisiaj to koniec. Na dzisiaj Wam dziękuję bardzo serdecznie i zapraszam Was na kolejne moje czytania. Zapraszam Was również na moje czytania indywidualne. W sprawie czytań indywidualnych proszę kontaktować się ze mną mailowo. I teraz tak, jeżeli chodzi o czytania indywidualne, to możecie mi zadawać pytania, na które chcecie poznać odpowiedź i na które Wam odpowiem w czytaniu indywidualnym, albo może być tak, że ja komuś po prostu z Was prześlę 3 pytania i Wy sobie wybierzecie jedno, dwa bądź wszystkie 3 pytania do jednego czytania i ja na te czytania Wam odpowiem właśnie w czytaniu indywidualnym. W sprawie tych czytań indywidualnych proszę kontaktować się ze mną mailowo. Maila znajdziecie pod W opisie praktycznie pod każdym moim czytaniem. Do usłyszenia na kolejnym czytaniu, na które Was zapraszam. Na koniec jeszcze dziękuję za wszystkie Wasze polubienia, komentarze i subskrypcje.